Otóż co? Jesteśmy dzisiaj w zbrojowni. To jest zbrojownia naszego rusznikarza. Ale nie o takiej zbrojowni ja wam chciał dzisiaj opowiedzieć. Otóż w najbliższą niedzielę, 21 kwietnia, spotykamy się o godzinie 9:00 do godziny 16 w zbrojowni Modlin. Zbrojownia Modlin to jest taka strzelnica, jak sama nazwa wskazuje, gdzieś pod Modlinem. O, te pomidory to jest bardzo ważna sprawa. I to jest bardzo fajna, otwarta strzelnica. Tam będą targi broni. Tam będzie miał leśny dziadek swoje stoisko i tam będzie przede wszystkim dużo naszych zabawek, z których będzie można komercyjnie postrzelać. A wszyscy zrzeszeni w Stowarzyszeniu Trzy Twierdze u dziadka będą mogli zupełnie gratis, za free postrzelać z RKMD, czyli z karabinu maszynowego zasilanego taśmą na amunicję do kałasza. To jest w prezencie dla wszystkich stowarzyszonych. Będzie można zapisać się do Stowarzyszenia Leśnego Dziadka, porozmawiać o wyrobieniu pozwolenia na broń. Jak nas znaleźć? Wpisujecie sobie w Google Zbrojownia Modlin, wyskakuje wam strona strzelnicy. Tam są wszystkie mapki dojazdu. Leśny Dziadek rozstawia swoje stanowisko z rusznicą o godzinie 9:00 i do godziny 15 napierniczamy z różnych rodzajów ciekawej amunicji. Także przyjmijcie zaproszenie od Leśnego. Jeszcze raz, 21 kwietnia, Zbrojownia Modlin, od godziny 9 do godziny 15. Do zobaczenia. Cześć.